Siemanko widzowie, dzisiaj robimy chowanego z przyjacielem i z fanką i z najlepszą przyjaciółką. No i właśnie ona teraz liczy, my się idziemy chować. Idziemy się chować, bo teraz jest nasza kolej, więc chowamy się. Gdzie? Tu. Ja tu się schowam. Zasłonię się czymś tu. Coś się zasłonię. No co miałabym tu być? Wiem. Ona suka. Okej, nie znajdzie nas. <laughs> Ona powinna nas już znaleźć, szukać. A my już tutaj sobie czekamy i patrzymy na kamerkach. Suka już. Znalazła już kogoś. Ona idzie do mnie. Ona stamtąd co moją nazwę. Jeśli ktoś zobaczy moją nazwę, to ja oszaleję. Wiecie, to będzie taki ryzyk. I będę miała przeklepane. Haha, znalazła kogoś znowu. <laughs> Znalazła kogoś. Kogo jest... Nikogo jeszcze. Ale dobra, my czekamy sobie znajdzie. Tylko mnie jeszcze nie. Niech mnie jeszcze znajdzie. No, jeszcze mnie nie znalazła. Dlatego czekamy. Teraz chyba wyjdę z kryjówki i się gdzieś indziej schowam. Imię mogę usunąć sobie. To będzie dobrze. I nie będę musiała mieć... Idź tu. Ach, już myślałam, że nas znajdą. Aha, dobra. Nie znalazłam mnie jeszcze. Więc ja wygrywam na razie. Ja na razie wygrywam. Więc tańczymy. Ding, ding, ding. Kotek sobie tańczy. Kotek sobie tańczy. Ta, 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 tańczy. Ta, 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 tańczy. Ta, ta, tańczy. My tańczymy. My tańczymy. Póki nie ma jej. Musimy tylko patrzeć, kiedy ona już będzie z powrotem tutaj. Jakby co, to sobie klikamy tu i wtedy chowamy się. Ona nas nie znajdzie. Znalazła nas?
Ona prawie znalazła. Co? On chce nas. On nas. Dobra, on jest kolegą, więc mu się mogę pokazać. Wygrałam. Pozdro YouTube bądź paruła, dawaj Sigma. Dawaj like i sub. Mogę kogoś pozdrowić? Tak. Tak. Pozdrawiaj, pozdrawiaj. Tak, możesz pozdrowić kogoś. <coughs> Przepraszam. Tak. Sorki, że nie może on tego widzieć, ale pozdrawiam wszystkich, którzy dali łapeczkę w górę. No i wszystkich, którzy dali subskrypcję. Bardzo dziękuję. Tak, możesz. Pozdrawiam Cekarel Alerta. Pozdrawiam Tomatka. Tomka. Pozdrawiam Tomka. I kogo jeszcze? Korelia. O, brawo! I może też jeszcze kogoś jeszcze z was może napiszcie swoje imię, a w kolejnym odcinku je pozdrowimy, jeśli zostawiliście łapeczkę w górę i subskrypcję. A ja mam nadzieję, że wam się to bardzo spodoba ten film. No i oczywiście każdego, którego mam napisał znaj. I tutaj są takie dowody. Ona mnie proszę.
Szukam
Ona się tak śmieje.
Szukam dom 14.
X. Nawet nie wiedziała. Ja nawet nie wiedziała, gdzie ona była. Dobra. Dobra, ten odcinek się kończy. Będzie pod tym filmem 10 like, to 3, 2. Pa, pa.